Rok szkolny dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście zaobfitował nam ogromną ilością bardzo zdolnej i z wielkimi osiągnięciami młodzieży. Przez to musieliśmy naszą galę podzielić na dwie części, a nawet jedną organizować w dużo większej sali z racji wielkiej liczby stypendystów. Wczoraj w Krynicznie wręczyliśmy ponad sto trzydzieści stypendiów dla naszych zdolnych sportowców, natomiast w dniu dzisiejszym w naszym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji bez mała sześćdziesiąt. Czyli zbliżamy się już do magicznej liczby dwustu stypendystów w naszych szkołach. Bardzo się z tego cieszę. Jestem dumny, że mamy taką wspaniałą młodzież, że tak świetnie wykorzystuje naszą ofertę, którą dla nich skierujemy w naszych szkołach i rozwija się w bardzo wielu kierunkach. Czyli wczoraj sportowcy, dzisiaj osiągnięcia artystyczne, osiągnięcia naukowe, jak również za wyniki w nauce w szkole, bo bardzo wielu z naszych uczniów osiągnęło średnią ocen sześć zero. Także jest to naprawdę wielkie osiągnięcie i serdecznie im wszystkim gratuluję. Bardzo się cieszę, że potrafią tak wspaniale pracować, a my mamy tę okazję, że możemy ich w ten sposób wynagrodzić za ich ciężką i, i ambitną pracę.
Uważam, że gmina bardzo się stara, żeby tutaj promować właśnie tych najlepszych uczniów i praca właśnie i wójta, i pani dyrektor idzie w tym kierunku, żeby wynagradzać tych uczniów i żeby ich jakoś wspierać i, i promować i jakby zachęcać do tej pracy. Ja jako rodzic się bardzo cieszę, że mieszkam w takiej gminie, która właśnie no, robi takie fajne rzeczy dla, dla uczniów. Syn otrzymał stypendium od wójta za najlepsze wyniki w nauce. Jestem oczywiście bardzo dumny z syna.
Jestem ze szkoły w Krynicznie. Otrzymałem y, y, wyróżnienie za wysokie wyniki w nauce. Jestem zadowolony z tego, co osiągnąłem. To jest takie potwierdzenie całorocznej pracy, żeby nagroda nie była jedną, jedną rzeczą, dla której się uczą, bo uczymy się jeszcze przede wszystkim dla siebie.
Amelka Wolf w szkole podstawowej w Krynicznie. Na pewno trudniejszy niż e, pie, czwarta, piąta, szósta klasa, ale nie był jakiś bardzo ciężki. Dostałam nagrodę za wysokie osiągnięcia w nauce.
Jestem bardzo zadowolona. Dostałam stypendia za wyniki w nauce i za osiągnięcia naukowe. Bardzo się cieszę z tego, że mogę pokazać, że jestem w czymś dobra.
To dla nas wiadomo, bardzo radosny dzień, dlatego że podsumowujemy Wysiłek, pracę, czasami walkę ze swoimi słabościami, po to właśnie, żeby osiągnąć wiele. Myślę, że to nie tylko chodzi o to, żeby osiągnąć tytuł, żeby osiągnąć miejsce, ale żeby poczuć dumę z tego, co się robi, prawda? I to jest to, o czym wspominałam wcześniej, ta pasja, która powinna towarzyszyć wszystkim nam, i młodym ludziom, i dorosłym, bo ona nas zachęca do tego wysiłku, który później jest taką satysfakcją.
Szczególnie się cieszymy. Mamy siedemnastu stypendystów w tym roku, dwanaścioro za wyniki w nauce, czwórka za osiągnięcia naukowe, jedno stypendium artystyczne i to chłopiec, piątoklasista, także szczególne gratulacje. Ale też mamy tytuł dla nauczycielki, naszej matematyczki Zdolny Wiszniak, za całokształt pracy przez ten rok. Bardzo fajna rzecz, że nasza gmina promuje w ten sposób tych uczniów, którym zależy, którzy mają cele i którzy się starają. Oby tak dalej.
Dzisiaj uczestniczyliśmy w gali e, przyznania stypendiów naukowych za wyniki w nauce oraz artystycznych e, wójta gminy Wisznia Mała pana Jakuba Bronowickiego. I uczniowie Szkoły Podstawowej w Wiszni Małej uzyskali stypendia w każdej z tych dziedzin. E, Łącznie dzisiaj przyznano stypendia dwudziestu pięciu osobom we wszystkich tych kategoriach.